Dzień dobry, Skorpiony. To czytanie dla Was. Jest to czytanie bezterminowe. Takie wydobycie z tego czytania wszystkiego, co dla Was najlepsze. Takie drzewo życia. Zobaczymy, czym należy je ukorzeniać, podlewać, tak? To jest takie właśnie drzewo. Mamy korzenie, tak? Mamy przepiękne korzenie, ale czym należy je podlewać? Czym zasilać, tak? Żeby wyrosło nam piękne drzewo. A więc taką afirmacją słowa mocy, którą powinniście powtarzać sobie, drogie skorpiony, mamy słowa, zaraz Wam przeczytam. Zostawiam przeszłość za sobą. Mam pewność, że przyszłość jest jasna i dobra. Pozwalam sobie odpocząć w spokojnym i bezpiecznym tu i teraz. Przepiękna afirmacja. Przepiękna afirmacja. Kolejną taką energią jest tutaj oczekuj cudu. Oczekuj cudu. Uwierz głęboko, że Twe modlitwy zostaną wysłuchane i spełnione. Ja takie energie prowadzące na razie czytam, tak? Tą kartą właśnie uwierz głęboko, że te modlitwy, bo wiecie, przesłanie z tych energii to jest Matka Maryja, oczekuj cudu. Przepiękna karta, tak? Matka Maryja, oczekuj cudu. Uwierz głęboko, że Twe modlitwy zostaną wysłuchane i spełnione. Bo wiecie, że wiara rozświetla drogę, po której kroczysz. Wiecie o tym. Gdy jesteśmy pozbawieni wiary, przyszłość napawa nas lękiem. Dlatego musisz podjąć niezbędne kroki, by napełnić wiarą swój umysł i serce. Nie trać oczywiście <laughs> zaufania w stosunku do siebie i innych ludzi, tak? Niech kaganek nadziei płonie wewnątrz Twej duszy, gdyż nawet jej mały płomyk zdoła rozświetlić mroczną otchłań rozpaczy. Bądź również światłem, które przywraca poczucie wiary innym ludziom, tak? Jeśli będziesz dzielił się swą siłą z innymi, umocni to nie tylko ciebie, ale też i wszystkich dookoła, cały ten świat, tak? I tutaj mamy taką właśnie kartę, która rezonuje doskonale z tymi dwiema poprzednimi energiami. Zawieraj umowy typu wygrana, wygrana. Już powiem. Po prostu myśl w kategoriach wygrana, wygrana, tak? Wybierz relację, dla której umowa typu wygrana, wygrana może być korzystna. Napisz, co Twoim zdaniem będzie stanowić wygraną dla tej osoby, albo ją o to spytaj. Potem wypisz własne wygrane.
Zawrzyj umowę typu wygrana, wygrana z kimś, tak? Zawrzyj. I teraz zadaj sobie pytanie, z jakim zamiarem negocjuję z innymi? Czy zależy mi na wygranej dla obu stron? Tak? W umowie typu wygrana, wygrana podejmuje się zobowiązania, żeby pracować dla korzyści obu stron. Takie umowy mogą być formalne lub nieformalne, a może je zawierać we wszystkich relacjach i okolicznościach, tak? I teraz takie przesłanie, wiecie, sama treść umowy niewiele znaczy, jeśli jej ducha nie wspierają charakter i wzajemna relacja stron. Do wygranej dla obu stron trzeba podchodzić ze szczególnym pragnieniem inwestowania w związek, który ją umożliwia, tak? A więc widzicie, w relacje zawsze trzeba inwestować, tak? I zawierać umowę wygrana, wygrana, aby obydwie strony były z tego zadowolone, tak? I mamy tutaj taki właśnie energię, tak? Energię rydwanu. Sukces, tak? Jednym słowem. Jednym słowem sukces, zwycięstwo. Taki nowy etap w życiu, tak? Pokonania trudności życiowych. Takie jakieś wsparcie, tak? I tu ten rydwan jest taki charakterystyczny, tak? Żeby zachować ten sukces, musi być zachowana równowaga, balans, tak? Więc widzicie, że ta karta też to tutaj nam o tym mówi. Tak samo też karta Oczekuj cudu, także słowa mocy. To wszystko ze sobą rezonuje tylko po to, żeby powiedzieć Wam, że zachowanie balansu i umysłu, i ciała, i duszy jest konieczne, tak? Prowadzić ten rydwan, konie w rydwanie nie mogą się rozbiegać, one muszą prowadzić prosto, więc musi być zachowana równowaga we wszystkim, w dawaniu i braniu, tak? Więc to te podpisywanie umów, nie podpisywanie, ale zawieranie umów, tak? Typu wygrana, wygrana jest bardzo, jest bardzo ważne i istotne w życiu. Tu pojawia się taka osoba, ale też, wiecie, ważne jest, żeby w tym wszystkim patrzeć sobie w oczy. Głęboko, jasno stanąć z sobą w prawdzie, tak? Stanąć sobie w prawdzie, z samym sobą i dostrzegać Wszystko to, co jest ważne w tobie, co jest charakterystyczne w tobie, co jest przepełnione miłością, co jest przepełnione nienawiścią, spojrzeć, zostawić tą przeszłość jednak, tak? Afirmuj, by zostawić tą przeszłość i być takim, odpoczywać w takim spokoju, bezpieczeństwie w teraźniejszości, tu i teraz, tak? Wtedy ta przyszłość być może będzie lepsza. Bo zawsze trzeba wyciągnąć wnioski z tego, co było, po prostu z przeszłości, tak? Trzeba wyciągnąć wnioski. Tu pojawia się energia człowieka, tak? Wykształconego, wywierającego wpływ na innych, tak? Taki właśnie tu zalecana, ta energia zaleca nam taki obiektywizm i rozsądek w działaniu, wiecie? To jest właśnie królowa mieczy, taka intelektualistka, tak? Taka energia takiej osoby chłodnej, ale jednak wywierającej wpływ na innych, taka dyplomatka, tak? No i fajnie, fajnie, bo wiecie, tu, kiedy wierzymy bardzo, tak? Bo ta wiara, umysł i serce, to musi być zachowana równowaga, tak jak ten rydwan nam tu mówi. Wtedy wejdziemy z tej energii właśnie takiej, tej królowej mieczy w cesarzową, ale tylko po to, żeby być dumnym. To jest duma, tak? Cesarzowa to duma, to energia opiekuńcza, przepiękna, płodna, tak? Płodna pomysłów, pełna takiej nadziei, tak? Ona zasiała już ziarenko i czeka na plon, tak? Czeka, czeka na rozwój. I tu właśnie wskazane jest, by poprawić, co nie działa. Popraw, co nie działa, bo wejdziesz w tą energię wtedy 10 denarów, tak? 10 denarów, czyli dobrobyt, stabilizacja materialna, tak? I też no, coś bardzo takiego pozytywnego, tak? Pełnia takiego szczęścia, harmonii, tak? Ale popraw, co nie działa. Popraw, co nie działa, żeby wejść właśnie w tą energię. I to jest właśnie ważne. Zobaczę tą kartę podsumowującą. Mamy tutaj oczekuj cudu i zobaczymy, co takiego na koniec. Duchowa przewodniczka, tak? A więc trzeba sobie, no tak, tak, niestety te karty tak ze sobą współpracują. Obudź w sobie boginię poprzez właśnie troskę o siebie. Poczuj boskość, tak? W sobie. Poczuj boskość w sobie.
To jest bardzo ważne, ta duchowa przewodniczka, bo pokazała nam się tutaj Matka Maryja, oczekuj cudów, tak? Uwierz głęboko, że Twe modlitwy zostaną wysłuchane i spełnione. I tu istotne jest, w czym te modlitwy mają zostać wysłuchane. Zaraz, dlaczego, tak? O co takiego ty, co takiego się dzieje teraz w Twoim życiu? Królowa Mieczy, znowu bogini celu. Ty nie stawiasz sobie celów, drogi Skorpionie. Ty musisz zacząć stawiać sobie cele. Twoim właśnie tutaj ukorzenianiem Twojego drzewa życia jest stawianie sobie celów. Jest stawianie sobie celów, tak? I działanie, i działanie. Taki chłodny umysł intelektualistki, taki, bo jesteś osobą wykształconą, tak? Musisz być taką dyplomatką, tak? Powinnaś być taką dyplomatką wtedy, kiedy jest to potrzebne, tak? Ale to ciepło, tak? To ciepło, obudzenie w sobie tej takiej duchowej przewodniczki, takiej cesarzowej, kobiety dumnej, tak? Kobiety płodnej pomysłami, tak? Kobiety nawet rodzącej, tak? Dziecko, będącej w ciąży, bo ciąża jest tylko symbolem, tak? Może być tylko symbolem na niektórych taliach właśnie jest przedstawiona kobieta w ciąży, więc to może być tylko taki symbol tej płodności pomysłów, tak? Realizacji pomysłów, więc ty koniecznie musisz zasilać swoje korzenie spełnianiem swoich marzeń, tak? A marzenia będziesz spełniała poprzez stawianie sobie celów i realizację ich kroczek po kroczku. Muszę jeszcze dopowiedzieć jedną kartę, drogi Skorpionie, bo ty coś... Tak, i wtedy, kochana, w tej energii iskry stabilności, tak? Przytul, przytul, <laughs> iskry stabilności. Fajna karta, iskierka taka, paź denarów, taki właśnie, ty ruszysz po tą stabilność w tej energii właśnie Królowej Mieczy. Ty wyruszysz po tą stabilność w energii Królowej Mieczy, stawiając sobie jakieś cele, tak? Jakieś cele, podejmując działania, realizując je i ty wejdziesz wtedy w tą energię 10 denarów, tak? Wtedy wejdziesz w tą energię 10 denarów i cesarzową, tak? I cesarzową. No piękniej nie może być, ale ty musisz u sobie obudzić tą przewodniczkę duchową, tak? Duchową przewodniczkę, przecudowną, tak? Przewodniczkę duchową, która cię poprowadzi nie tylko światłym, jasnym umysłem, ale też sercem, tak? Ciepłym, ciepłym, współczującym sercem do tej dziesiątki denarów, czyli do dobrobytu, do stabilizacji materialnej, tak?
Czas na zmiany, czas na zmiany, drogi Skorpionie. No to fajnie, fajne czytanie. Jeszcze przesłanie od Michała Archanioła. Zaraz to zobaczymy, co tam Michał Archanioł ma nam do przekazania. Także Ty podlewasz, kochana, swoją taką osobowość, tak? Z tej Królowej Mieczy przejdź w tą energię cesarzowej, tak? Cesarzowej, przepięknej kobiety, ciepłej, pielęgnującej dom, rodzinę, tak? Już czas wyjść z niezadowalającej sytuacji. Oczywiście, już czas wyjść z niezadowalającej sytuacji. Przepiękny Michał Archanioł, jak zwykle, jak zwykle. Moja modlitwa, Archaniele Michale, na których częściach mojego życia powinnam skupić się teraz najbardziej? Dziękuję Ci za to, że pomagasz mi słyszeć Twoje odpowiedzi i dajesz odwagę do rozpoczęcia uzdrawiających zmian w moim życiu. Tak, bo tak naprawdę, drogi Skorpionie, Ty nie wiesz, na jakiej części swojego życia powinieneś się skupić. Czy na emocjach, czy na miłości, czy na pracy, czy na współpracy. Nie wiesz, dlatego mówię, ten chłodny umysł intelektualski, bądź dyplomatką, tak? W tej energii iskry stabilności, pazia denarów, Ty rusz po tą stabilność, tak? Rusz po tą stabilność, tak? W tej energii bogini celu, tak? Tylko najpierw popraw, co nie działa. Koniecznie popraw, co nie działa. Stań sam sobą, prawdą, tak? Spójrz sobie w oczy, zweryfikuj wszystko, co jest w tobie, otrząśnij te swoje serducho i wtedy wejdź w tą energię cesarzowej, tak? W tej energii cesarzowej, przepięknej i wtedy w ciszy, spokoju będziesz wiedział, co masz robić, tak, drogi Skorpionie? No dobrze. I jeszcze czytanie podsumowujące, karta podsumowująca. Zobaczymy, co na podsumowanie. No dobrze, co my tu mamy? Akurat, o, musimy dwie, tak? Zrób coś dobrego i miłego dla wybranej, bliskiej Ci osoby. Przez cały tydzień codziennie wybieraj kolejną osobę i siej dobro. Zacznij od tego. Zacznij od tego, żeby wejść w tą energię cesarzowej właśnie, tak? Zacznij od tego, czyli odkrywanie i oddawanie, tak? Piękno, dobro życia, tak? Czyli wejdź w tą energię poprzez właśnie robienie czegoś dobrego, miłego dla wybranej osoby i przez cały tydzień wybieraj kolejną osobę i siej dobro. No cóż, drogie skorpiony, dziękuję Wam bardzo za to czytanie. Życzę dużo cierpliwości i tej takiej płynnej przemiany, tak? Płynnej, jak gdyby transformacji z tej królowej mieczy w cesarzową, bo to jest bardzo, bardzo dwie różne energie, ale jednocześnie bardzo potrzebne, tak? Więc Ty tutaj musisz sobie zadać pytanie, powtórzę jeszcze raz. Z jakim zamiarem negocjuję z innymi? Czy zależy mi na wygranej dla obu stron? I przepiękna karta mamy tutaj, tak? Przecudowną kartę. Zrób coś dobrego i miłego dla wybranej, bliskiej Ci osoby. Przez cały tydzień codziennie wybieraj kolejną osobę i siej dobro. Więc widzisz, że mamy początek i mamy koniec. Tutaj będą wygrane dwie osoby. Ty możesz być dumna z siebie, że siejesz to dobro, a ktoś obdarowywany będzie bardzo szczęśliwy z tego powodu. No i tyle na ten temat, drogie kochane skorpiony. Życzę Wam wszystkiego dobrego, spokoju i cierpliwości. Do usłyszenia.